Nowy potwór właśnie został dodany do dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, a z nim możliwość zwiedzania ogromnych jaskiń, w których walczysz z nowymi kultystami po to, by odblokować nowe supermoce. No i dobra, jesteśmy na mapie, proszę państwa, i mamy nowego bossa. Dzisiaj pójdziemy sobie eksplorować tą jaskinię, w której jest nowy boss i zobaczymy, co tam znajdziemy. Gdzie jest w ogóle ta jaskinia tego ziu- ziutka? Tutaj jest jakaś, w ogóle, patrz! Ej! Zerek, chodź tutaj szybko. Tu jest jakieś wejście do jaskini, chodź. Idziemy kopać węgiel, nie? Dawaj kilof. Bo to nie jest ta sama jaskinia, która była w poprzedniej aktualizacji. To jest coś nowego i na E możemy tam wejść. Ale słuchajcie, zanim wejdziemy do jaskini, to znajdźmy chociaż sobie jakieś bronie, bo podejrzewam, że w środku mogą być niezłe dymy. W międzyczasie oczywiście ulepszamy sobie ognisko, let's go. I w ogóle patrzcie to, na mapie ta jaskinia podświetla się z takim żółtym wykrzyknikiem. O, i mamy rewolwer, to już jest coś, proszę państwa. Chociaż jak tam dodali jakichś kultystów, nie wiem, z wyrzutniami rakiet, to może być nieciekawie. I w ogóle patrzcie, tu mamy kolejną jaskinię. Parę jest jaskini na mapie. Też można tutaj wejść i ona jest jakoś w ogóle, patrzcie, zawalona. Ale nadal na E mogę do niej wbić jakby. Ty, mega ciekawy jest ten system jaskiń. Już się nie mogę doczekać, aż wejdziemy do pierwszej. Jestem w ogóle mega ciekawy, kiedy pierwszy raz pojawi się nowy boss, bo bardzo chętnie bym go poznał. I let's go! Pierwsza złota skrzynia. Dawaj mi jakiś karabin, bo ja już chcę iść na jaskinię, nie? I let's go! I dzięki serdeczne. Wystarczy czasami być miłym dla skrzynki, poprosić i dostajesz wszystko, co chcesz. Ale sprawdźmy jeszcze tą chatę, bo w tej chacie na stówę też jest złota skrzynia. No i mamy złotą skrzynię. I BUM! Żelazne ciało. I teraz, proszę państwa, ja już jestem gotowy, żeby iść na jaskinię. Okej, Zenek też już jest gotowy na pójście do jaskini, a więc lecimy na jaskinię. Nie podbój jaskini, proszę państwa. Zobaczmy, co się kryje w środku i czy mamy tam nowego bossa, ale jestem ciekaw. A więc wbijamy do jaskini, proszę państwa. Let's go, okej. Co się dzieje? Jesteśmy w jaskini, wow! Ale to epicko wygląda w ogóle. Poczekaj, gdzie jest Zenek? Zenek! Tam jakieś oczy się świecą. Poczekaj. Stój, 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 to jest jakiś plakat. On jest ślepy, mamy się schować, jak będzie krzyczał. Świetnie, że gram bez słuchawek i nie słyszę nic, co się dzieje w grze, ale dobra, to ja muszę się zdać na Zenka, proszę państwa. I będę szedł za nim. Uważaj, Zenek, nowy kultysta jakiś. Ło! Uważaj na typa, kurde. Zenek się wystraszył, się w kącie schował. No dawaj, idziemy, musimy wy wylutować tą jaskinię, ej. Jezu, ale tu jest strasznie. Ej, jest nietoperz, schowaj się, schowaj się. O kurde, ty. Ale tu jest ciemno w ogóle. Poczekaj, tu są kultyści jacyś nowi. Ja ściągam tutaj tego typa. Sprzątnięty. Ej, co to jest? Ej, co to się ładuje? Wow! Ej, nie gadaj, że to jest diament. No nie gadaj, że możemy to zebrać czymś. Ej, na stówę możemy to jakąś dobrą siekierą zebrać. Okej, podświetliły nam się jakieś rzeczy na ścianach. Tutaj to pokazuje, że on nie widzi chyba, tak? Że on jest ślepy. Dobra, idźmy dalej może. O nie. O nie, Zerek! Kurde, chowaj się! Chowaj się! Patrz, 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 patrz! Oła, ale zamroczył mnie, zamroczył mnie, zamroczył mnie. Nic nie widzę. Widzisz mnie? Zenek, widzisz mnie?
Kurde, ale się wybraliśmy, w ogóle jedzenia nie mamy praktycznie. Ej, latarka mi się rozładowała, jesteśmy w totalnej ciemności. Niedobrze. Kurde, no tutaj się trzeba wybrać z jakąś lepszą latarką, ty, bo ja nic nie widzę. Dobra, idziemy, Zenek ma latarkę, więc szybko, szybko. O kurde, oj! Ile ich tu jest? A! Ej, dobra, musimy się ewakuować, Zenek, szybko. Ja mam mega mało jedzenia, zaraz zdedam. A po drugie, musimy tutaj przyjść z jakąś lepszą latarką, bo te latarki są zbyt słabe. No i dobra, jesteśmy na powierzchni. Boże, co to było, proszę państwa? Ale mamy nowego bossa. Mamy pierwsze spotkanie z nowym bossem i w ogóle ta jaskinia, że tam jest tak ciemno i te kryształy. No mamy co robić w tym odcinku. Misja teraz jest taka. Zdobyć lepszą latarkę, zdobyć czerwoną siekierę, jak damy radę, i zdobyć jedzenie i wtedy ruszamy znowu na jaskinię, nie? Bo czerwona siekiera wydaje mi się, że pozwoli nam zdobyć ten kryształ niebieski, który się tam świecił i zobaczymy, co z niego wyleci, nie? Może diamenty.
A few moments later.
O, i patrzcie to, ej, kolejna jaskinia. Chyba wychodzi na to, że każdy level ogniska ma swoją jaskinię. Tutaj jest napisane cztery i wydaje mi się, że musimy każdą jaskinię wyeksplorować dzisiaj na każdym jednym levelu ogniska. Czy mi się przewidziało, czy ja właśnie znalazłem czerwoną siekierę leżącą sobie tutaj na ziemi? Jeszcze muszę tylko te wilki zgubić, albo właściwie co ja muszę zgubić je. Biorę normalnie siekierę w rękę i spadamy stąd. A więc, jak mamy już czerwoną siekierę, to musimy znaleźć sobie jeszcze tylko dwie mocne latarki i lecimy eksplorować jaskinię, proszę państwa. Ej, to miejsce jest idealne na znalezienie tych lepszych latarek, więc dobra, wbijamy tutaj. Nie chce mi się z nimi bić. Ała! Kurde, ej, dobra, poczekaj, bo ja zaraz dednę. Autentycznie, ale ich zrobiłem. Patrz, jak ich zrobiłem. O nie, jak oni się tak spieli, ty. Dobra, mamy pierwszą skrzynkę, pokaż, co tu jest. I let's go, i let's go. Skąd ja wiedziałem, że tu będzie ta latarka? Nie wiem, proszę państwa. To się nazywa skill, nie? Wow, Zerek, skąd ty masz też czerwoną siekierę? Uważaj, uważaj. Ty i gość też znalazł normalnie tą latarkę. No i proszę państwa, mamy czerwone siekiery, mamy latarki, mamy gulasze, a więc idziemy na jaskinię. Let's go, wracamy tam i robimy tam normalnie szpont. Robimy tu szpont. Zobaczmy, czy można to zebrać, proszę państwa. Nie, nie mogę tego zebrać, ale są kultyści znowu. Czekaj, patrz, no kurde, nie można tego zebrać, nie? Może piłą. Idziemy w te dalsze rejony jaskini. Tutaj jeszcze nie byliśmy, proszę państwa. Kolejny kryształ. Nie wiem, czy te kryształy po prostu nie są po to, żeby trochę nam rozjaśnić to wnętrze. Chyba że naprawdę potrzeba piły, żeby je sobie tutaj zebrać. Patrzcie, tu jest jakaś brama. W ogóle otworzyła nam się. LOL! To jest, proszę państwa, królestwo tego nietoperza. Ej, lol, co to jest? To jest jakby jeleń. To jest ten nietoperz. Na E sobie klikamy. Co to ma być? Ej, ta gra to jest jaka to jest przekmina w ogóle. To się robi jakiś, proszę państwa. Aha, możemy wybrać to. Albo możemy wybrać to. Ej, dobra, wy, wy, wybiorę sobie to. To się nagle całe zrobiło zielone. Ej, ale... Ej, wali się coś! Zerek, coś ty kliknął! Wali się! Sufit się wali! Już się nie wali. Tutaj jeszcze coś jest, tutaj nie byliśmy. Ej, mamy bossa, Zenek! Boss tu jakiś jest! Help! Ale gościu jest mocny, szybko!
Dobra, i rozwaliłem go, proszę państwa. I tutaj jeszcze nie byliśmy. Co tutaj jest poza kultystami? Możemy sobie naładować kolejny kryształ, żeby było trochę jaśniej. I lol. Kurde, jest ten gościu, gościu, gościu malinowy jest, gościu malinowy jest, będzie krzyczał, będzie krzyczał, nie krzycz. Tutaj chyba nic nie ma. O, przyleciał, przyleciał. Nowy boss, wow! I znowu nam się otworzyły, proszę państwa, jakieś drzwi. Wow, kolejny poziom. Tutaj nas nie było. Ej, czy to jest jakby drugi poziom na drugim ognisku? Mogę znowu wybrać coś. Eee, no nie wiem, weźmy sobie może tym razem to, bo ostatnio braliśmy to drugie, więc weźmy teraz to. Co to da, proszę państwa? Kolejna rzecz do wysadzenia tutaj jest, możemy to wysadzić. I czy to nas dalej gdzieś prowadzi? Wow. Ej, normalnie jest ściana czerwona, ale bardzo się boję w to wchodzić, bo boję się, że zdedam. Nie, nie robię tego chyba, wiecie? Kurde, ej, nie wiem, dotknąć tego? Ej, dotknąłem tego. O kurde, to jest drugi level, to jest drugi level, to jest drugi level, uciekamy, uciekamy! Detonuj! Wychodzimy wejściem! I to jest chyba drugi level, co? Na tym to na pewno polega. Wow! Tak, to jest trzeci level. Ej kurde, dotarliśmy na trzeci level. No i dobra, pierwsza jaskinia została wyeksplorowana. Czas iść do drugiej. Dobra, tu jest wejście. Czy, czy my możemy tutaj wbić? A nie można, okej, czyli dobra. Musimy wrócić jeszcze do tamtej głównej jaskini i zdetonować sobie wejście. Tutaj jest właśnie chyba wysadzanie drugiego wejścia do jaskini. Wysadziliśmy to sobie pięknie, ale idziemy dalej. Chcemy wszystkie wyeksplorować. Naprawdę liczę, że tutaj będą gdzieś jakieś dobre skrzynki. Dobra, Zenek musi mi świecić, bo ja już dosłownie... O, mamy tutaj świetliki, proszę naładujcie mnie. Dobra, ładują mi latarkę, ale tu widzę jakieś nowe struktury mamy. Patrzcie, co tu się dzieje, ty. Dobra, i tu się otworzyły kolejne wrota, czyli chyba to oznacza to, że mamy kolejny level jaskini odblokowany, proszę państwa. Ej, dobra, patrzcie, tutaj mamy jelenia i mamy sowę. To zwiększa na przykład długość dnia i zmniejsza długość nocy, a to zmniejsza ryzyko y, deszczu. Ja wybieram, że zmniejszam ryzyko deszczu, bo ja nienawidzę deszczu w tej grze. Szkoda jedynie, że nie ma tutaj żadnych skrzynek, żadnych nowych itemów do zbierania. I tutaj chyba wbijamy do ostatniego levelu ogniska, proszę państwa, więc let's go. O kurde, dwóch ziutów znowu wyskoczyło. O nie, Zenka rozwalili. Dobra, ja go, ja go ożywię, ja go ożywię, mam bandaż. Dobra, Zenek, wstawaj, wstawaj, nie udawaj do. Im dalej jesteśmy, to ci kultyści są chyba mocniejsi w tych jaskiniach i więcej H P zadają.
A few moments later.
Proszę państwa, wyszliśmy sobie po metal i mamy tutaj legendarną. Ale G G. No i dobra, otwórzmy sobie tą legendarną, może dropnie jakaś taktyczna. O nie, najgorsze chyba co mogło wypaść dzisiaj. W sensie na ten odcinek, piła łańcuchowa. Chociaż, ej, sprawdzimy zaraz, czy tą piłą łańcuchową możemy sobie zebrać te kryształy. Jeśli piłą nie możemy sobie zebrać, to już niczym nie możemy zebrać. Czas wrócić do jaskini. Dobra, idziemy dalej. Co tu się dzieje? Kolejne ziutki. Czemu nie... A my nie możemy po prostu ich olać i ich ominąć i iść dalej. Dobra, ej, skończyła nam się już amunicja generalnie, więc nie jest zbyt ciekawie. To są chyba w ogóle ostatni kultyści w tej jaskini. Proszę państwa, otworzyła nam się brama i tutaj mamy już chyba ostatni ten totem, więc zobaczmy, co możemy sobie wybrać. Możemy sobie wybrać znowu to albo to. Dobra, weźmy to, tamto ostatnio braliśmy, więc bierzemy sobie, że dni są dłuższe, a noce krótsze. Czekajcie, musimy zaraz tu wrócić, bo nie mamy w ogóle światła. Zdetonujmy sobie wejście I zaraz sobie poświecimy latarkami. Boże, patrzcie w ogóle, gdzie się zrespiliśmy. Tutaj, na tym szarym rejonie. Tu jeszcze nas nie było, nie? Ej, szczerze, jak ten nietoperz jest taki słaby, to ja nie wiem, jak on w ogóle wygrał w walce z jeleniem. Serio, nie? W sensie, jak to się wydarzyło? Jeleń to miał chyba zasłonięte oczy i związane nogi i ręce, nie? Dobra, i wbijamy z latarkami i zobaczmy, co tu jest. Proszę, nie wiem, jakaś skrzynia to powinna być legendarna, nie? Jak tu nie będzie legendarnej, to będę zawiedziony. Naprawdę będę bardzo zawiedziony. I co? I to tylko tyle? W sensie, o to chodzi, że możemy sobie zrobić tutaj jedynie te jakieś takie moce z jakichś wielkich posągów i nie wiem w ogóle, jak te totemy działają, czy one są takie super. Ej, szczerze, dużo bardziej byłbym zadowolony, gdyby to były jakieś, kurde, nie wiem, wiecie, skrzynki, bronie, a że to jest tylko to. Spodziewałem się czegoś więcej po tej aktualizacji. Myślałem, że ten e, nietoperz będzie też trochę silniejszy. I ogólnie te świecące kryształy, które wyglądają jak diamenty, służą tak naprawdę do niczego. Myślałem, że z nich może jakiś diament wydropi czy coś. No i podsumowując, ten update jest spoko, ale myślałem, że będzie trochę lepszy. A więc dzięki za oglądanie, obejrzyj koniecznie ten film i do zobaczenia. Elo!